Domagamy się zaprzestania zwolnień grupowych, które zostały zapowiedziane w Jastrzębskiej Zakładach Remontowych, spółce córce Jastrzębskiej Spółki Węglowej. Te propozycje, które przedstawiono pracownikom Jastrzębskich Zakładów Remontowych, sprowadzają się krótko do tego, że pięćset osób ma stracić nagle pracę. W zamian za to mają być zatrudniani na umowach śmieciowych na trzy, na trzy miesiące w zakładach Szkolenie Górnictwo w drugiej spółce córce, która jest o wiele droższa niż, niż ta obecna. Załogi J Z R-ów, która jest zatrudniona na dole. sto procent pracowników dołowych ma stracić pracę. A koszty tego będzie ponosiła cała Jastrzębska Spółka Węglowa.
Że
Ja myślę, że jedynym powodem, dla którego te, dochodzi do tych grupowych zwolnień, to jest widzimisię prezesa Zagórowskiego, który chce za wszelką cenę pokazać, że spółka outsourcingowa musi lepiej funkcjonować, chociaż jest dużo droższa niż Jastrzębskie Zakłady Remontowe.
A ta spółka J S W Szkolenie i Górnictwo, bo mówi się o tym, że tam już strasznie dużo osób nowo przyjętych. Tam znajdzie się miejsce w ogóle dla was, wy w to wierzycie?
Tam jest sytuacja taka, że zastępuje się pracowników odchodzących z Jastrzębskiej Spółki Węglowej, zastępuje się tymi z szkolenia górnictwo. Co, co roku około tysiąca osób, czy ponad tysiąc osób odchodzi z Jastrzębskiej Spółki Węglowej i tyle samo jest przyjmowanych do, czy mniej więcej teraz jest mniej przyjętych do szkolenia górnictwo. A co ciekawe, Jastrzębskie Zakłady Remontowe, koszty pracownika, jednego zatrudnienia pracownika to jest w granicach trzysta trzydzieści złotych. Szkolenia górnictwa to jest pięćset złotych. Czyli my o dwieście złotych Jastrzębska Spółka Węglowa ma wydawać więcej pieniędzy tylko dlatego, żeby ci pracownicy nie byli zatrudnieni na czas nieokreślony, tylko na umowach śmieciowych.
W zamian